Witajcie w nowym odcinku z Brawl Stars. Ostatnio wyszedł nowy update, więc chciałbym dzisiaj trochę opowiedzieć o tej aktualizacji. Więc bez przedłużania zapraszam. Niektóre zakładki, takie jak Social lub News, zostały przeniesione z prawej strony na lewą. Do gry lekko zmieniono animację postaci lub ich wygląd, takie jak Bo lub Brock. Od teraz możemy zmieniać kolor swojego niku, klikając ustawienia. Kolory można zmieniać nieskończoność razy. Jeśli nie mamy jakiejś postaci, możemy ją przetestować, klikając postać i klikając przycisk Try. Możemy grać w Brawl Stars w języku polskim, klikając ustawienia po prawej stronie ekranu. Nie wszystkie rzeczy zostały przetłumaczone na język polski. Także nazwy trybów zostały zmienione na język polski. Już za niedługo zostanie dodana nowa postać, Rus. Być może za niedługo zrobię o niej odcinek, jakie będzie miała statystyki. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, na jaki temat będzie następny odcinek. Na razie.